W ostatnich latach szeroko promowane były zagraniczne jagody goji, acai, maqui. Tymczasem zapominamy, że w Polsce też mamy super jagody. Oprócz zwykłej jagody mamy przecież borówki, mamy żurawiny, mamy aronię, która jest jedną z najbardziej bogatą w polifenoli ze wszystkich jagód. I nie rozumiem, dlaczego mamy sięgać tylko po zagraniczne, egzotyczne produkty, które są też trudniej dostępne i droższe, skoro mamy lokalne, sezonowe produkty, które czasami nawet biją je na głowę, jeżeli chodzi o zawartość składników prozdrowotnych. Na przykład w aronii jest dużo więcej polifenoli niż w popularnych jagodach goi, które były pro- promowane jako super antyoksydanty, zwalczacze wolnych rodników. Aronia też będzie świetnie zwalczała wolne rodniki, tak samo jak truskawki, maliny, porzeczki czy żurawiny. Także bardzo polecam skupić się na tym, co nasze, co polskie, a egzotyczne, zagraniczne produkty stosować dla urozmaicenia. Zdrowe żywienie to jest taki jednorożec. Wszyscy by chcieli, ale jakoś nie możemy tego znaleźć. Nawet jeżeli już to mamy prawie w garści, to czasami nawet nie wiemy, że się tak żywimy. Na przykład, jeżeli jadę do mamy i zjadam młodą kapustę z koperkiem, z marchewką, młode ziemniaczki i do tego jakiś tam kawałek mięsa e, polany jakimś tam tłuszczem, to to jest dieta śródziemnomorska. Tylko że to jest młoda kapusta i koperek i, i marchewka e, i jakiś tam kawałek chudego kurczaka też się mieści w diecie śródziemnomorskiej. To nie muszą być owoce morza, nie muszą być dorady czy nie wiadomo jakie drogie ryby e, z daleka. Czasami nawet sobie nie zdajemy sprawy, że to jest to, co jest nasze, to, co jest lokalne. Może jak najbardziej wypełniać te ramki diety śródziemnomorskiej, i jakbyśmy jej nie nazwali, bo ona jest tak naprawdę tożsama ze zdrowym stylem życia, ze zdrowym stylem żywienia. Tam są warzywa i owoce, tam są zdrowe tłuszcze, tam jest trochę białka, są warzywa strączkowe, są zboża, które mamy lepsze niż w krajach basenu Morza Śródziemnego, ponieważ e, tam się nie je powszechnie kaszy gryczanej, czy jęczmiennej, czy jaglanej, a to jest podstawa naszej polskiej diety jeszcze sprzed kilkudziesięciu lat, bo teraz niestety te kasze są troszkę zapomniane. Ale mam nadzieję, że to się uda zmienić i przekonać Polaków, że możemy tak samo albo nawet lepiej realizować te zalecenia, niekoniecznie sięgając po dokładnie to samo, co jedzą Włosi albo Grecy. Przede wszystkim musimy przekonać Polaków, że w ogóle mogą jeść zdrowo, bo kiedy widzimy wszędzie te obrazki pięknych sałatek, jakichś skomplikowanych dań, to z jednej strony bardzo chcemy, ale mamy taką myśl, że ale fajnie, ktoś tam to przygotował, a my sobie to zjemy i będzie super, ale my nie mamy czasu. I ten mityczny brak czasu jest taką przeszkodą, którą właściwie się słyszy wszędzie. Czy to chodzi o trening, czy o dietę, czy o jakiekolwiek zdrowe nawyki. Myślę, że najważniejsze jest przekonać ludzi, że e, mamy czas. Bo to nie musi być tak, że do obiadu robimy sobie surówkę z pięćdziesięciu składników i osiemdziesięciu przypraw, Możemy pokroić pomidora, odrobinę cebuli albo koperku i to jest surówka. I to jest dwieście gramów e, warzyw do posiłku, prawda? Możemy zamiast robić sobie jakąś super owsiankę z czternastu składników, po prostu zalać płatki owsiane wrzącą wodą, dodać jogurtu, malin albo truskawek. Jeżeli ktoś potrzebuje trochę cukru albo innej substancji słodzącej i mamy super posiłek z owocami jagodowymi, ze zbożami. Płatki owsiane też nasze dobro narodowe. Mamy jogurt, czyli fermentowane produkty mleczne. No, czego chcieć więcej? Więc myślę, że e, najważniejsze jest przekonanie, że to jest pro-, że to może być proste. Że jeżeli chcemy, to możemy robić obiad dwie godziny, ale jeżeli nie chcemy albo nie możemy, to możemy go w piętnaście minut zrobić i też będzie pełnowartościowy i myślę, że takie przepisy, takie pomysły trzeba promować. Wielu Polaków, którzy wyjechali za granicę, e, zapytanych o to, czego im brakuje e, z Polski, to oprócz e, polskiej kiełbasy, którą się tam przysyła, jakąś tam suszoną, e, kurierem czy pocztą, e, wymieniają na przykład polski chleb na zakwasie, prawdziwy, którego po prostu e, w wielu krajach nie znają. A także kasze, których się e, nie jada e, w wielu miejscach. Kiedyś powiedziałam, żeby nie dostosowywać e, siebie do diety, tylko dietę do siebie. To samo się tyczy diet prozdrowotnych, e, diet zapobiegawczych, e, takich jak dieta śródziemnomorska, która nie tylko jest czymś, co nam zapobiegnie jakimś chorobom, ale też pyszną dietą, pysznym stylem żywienia, który można realizować na co dzień. Czyli bierzemy to, co mamy, robimy to, co możemy. Nawet jeżeli swoje nawyki zmienimy o dwadzieścia procent, o pięćdziesiąt procent, nie o sto procent, to już będzie super. A dodatkowo podkreślam, że dietę o cechach śródziemnomorskich możemy realizować za pomocą polskich produktów. I o tym właśnie jest moja książka Polskie Superfoods, gdzie piszę nie tylko o owocach jagodowych, nie tylko o warzywach typu kalafior czy brokuł, ale też o naszych polskich zbożach, o przyprawach, o rumianku, który rośnie na polu, o koperku, którym posypujemy ziemniaki, o orzechach, które nam spadają z drzew jesienią, można je zbierać i jeść nawet takie miękkie, słodkie. To wszystko możemy robić w Polsce i bardzo do tego zachęcam.